Witam Państwa serdecznie, Maciej Maciak, program Musisz to wiedzieć w telewizji C W dwadzieścia cztery. Witamy dziś pana Sławomira Borsa, moje uszanowanie.
Witam Państwa, witam Pana.
Kancelaria Premiera Rady Ministrów pana Morawieckiego regularnie wysyła nam informacje, co też pan premier Morawiecki lub inni y, ważni ludzie w polskim rządzie y, na przykład na drugi dzień nie zrobią. I dziś dostałem y, taką informację z K P R M u. Ja tu Państwu zacytuję. Trochę męczą momentami te informacje, bo o takich bzdurach informują.
Mhm.
K P R M informuje, że dzisiaj, to jest siódmego marca, premier Mateusz Morawiecki spotka się z sekretarzem generalnym NATO Jensem Stoltenbergiem. Polski premier spotka się z człowiekiem, który jak jest tylko okazja, to prze do konfrontacji z Rosją. Dziś mnie zdziwił ten S M S. Ja uważam, że powinniśmy jako naród wiedzieć, o czym panowie rozmawiali. Tym bardziej, że pan Ryszard Terlecki, marszałek Sejmu, nie wiem, być może, że to jest jakiś fake, jakaś fałszywa informacja, ale chyba przebywa na wschodniej Ukrainie, niedaleko Słowiańska, bo jak wielu teraz polityków, bardziej celebrytów, zrobił sobie zdjęcie.
Mhm.
Wygląda, wygląda troszkę jak lump, szanowni państwo. Nie wiem, może chciał na takiego macho, macho się sfotografować w kamizelce kuloodpornej, na jakimś tam płaszczyku, w hełmie kuloodpornym i pisze, że jest koło Słowiańska na linii rozgraniczenia między terenem kontrolowanym przez Ukrainę a obszarem okupowanym, czyli marszałek Sejmu, polskiego Sejmu, angażuje się politycznie w konflikt między Ukraińcami, między Doniecką, Ługańską, Nową Rosją, Republiką, a Ukrainą i ubliża ludziom, którzy na skutek referendum postanowili być odrębnym państwem i te, takiej wypowiedzi udziela.
Mhm.
Może, może coś się zbliża, o czym nie wiemy, tak. Morawiecki ze Stoltenbergiem, Terlecki jedzie sobie na wschód Ukrainy, może coś jest, coś wisi w powietrzu.
Nie wiem, może to też jest prowokacja, a nuż by go odstrzelili, wtedy...
Może coś Rosjanie szczekną, nie?
Tak, może, a nuż by odstrzelili, wtedy byśmy mieli wielką zryw narodowy w obronie pana Terleckiego, a może by właśnie przechwycili jego, no i, i wtedy by było zamieszanie. Ale przypuszczam, że te wyjazdy są tylko po to, żeby Ukraińcy wyciągnęli kolejną kasę, że po, potrzeba, że tam walczą, że jest sytuacja napięta, chociaż żadnego ostrzału tam nie ma, ale żeby kolejne pieniądze wyciągnąć. Przecież wysyłaliśmy gaz Ukrainie, Wysyłaliśmy sprzęt wojskowy, tak, ułatwienia.
Wszystko, wszystko.
W poprzednim odcinku mówiliśmy o mięsie. Bezcłowe wchodzi do Polski, czy olbrzymiej ilości mięsa drobiowego, też w nielegalny sposób zakamuflowane, ale wiele dziesiąt tysięcy ton, inne, inne rzeczy.
Szanowni Państwo, ja, ja może dotłumaczę, ja może dotłumaczę, bo to bardzo ważne jest, to, to ten bezcłowy handel z Ukrainą, która nie jest częścią Unii Europejskiej, to nie miejmy żadnych złudzeń, to nie jest pomoc Ukrainie, bo przecież ta sytuacja już trwa gdzieś około dwóch lat, jakoś Ukraina nie stanęła na nogi, a jest jeszcze coraz gorzej. Taki bezcłowy układ między Unią a Ukrainą to układ między konkretnymi firmami, które w tym momencie mogą zarabiać na Unii Europejskiej kosmiczne pieniądze. I ja założę się, że to są firmy, których właścicielami lub współwłaścicielami są oligarchowie europejscy, więc oni dla siebie uchwalili takie prawo pod pozorem, że to jest pomoc Ukrainie. Dobrze na tym zarabiają.
No, no,
Tak się zarabia na frajerach.
no tak, a jednocześnie praktycznie jest nałożone na polskie mięso sankcje. Nie nazywa się to sankcje, tylko olbrzymie cła, że nieopłacalny jest eksport polskiego mięsa na Ukrainę. Koniec, kropka.
Pan,
Wszystko jednostronnie działanie.
pan Terlecki w okolicach Słowiańska. A ja sprawdzę, co też się dzieje w okolicach Słowiańska. To jakieś pięćdziesiąt kilometrów od granicy z Nową Rosją. No i doszło do jakiegoś tam ostrzału. Zjednoczone siły donoszą, zjednoczone siły, to już, to już jest ciekawe określenie, nie?
Tak. Mhm.
Czyli co, znaczy już nie Ukraina, tylko jakieś zjednoczone siły.
No, na pewno.
No, nowe, no, nowy termin wszedł.
Azow, Azow i Ajdar, te bataliony prywatne oligarchów.
No może i też, a może się okaże, że za moment Polska, skoro pan Terlecki już tam jest prawie na linii frontu, tak?
Mhm.
Donoszą, że Rosjanie otworzyli ogień dziewięć razy. Jacy Rosjanie?
No tak, no ale po, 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 ale po czym poznali, że to Rosjanie?
Noworosjanie. No, zawsze trzeba zwalić na Rosjan. Zawsze trzeba zwalić na Rosjan.
Mhm.
No moim zdaniem coś wisi w powietrzu, nie bez powodu Stoltenberg przyjeżdża, nie bez powodu Terlecki na pierwszej linii frontu. Młody, zdrowy mężczyzna.
Tak, tak jest.
Jak mu się coś stanie, to będzie dramat, tragedia, bo przecież jeszcze tyle dobrego mógł po nocach zrobić dla Polski, jakieś nowe podatki wprowadzić, prawda, na zbrojenia, potem te pieniądze przeznaczyć.
No, te pieniądze coraz większe i gdzieś znikają. No niestety nie docierają do polskiej armii, żeby ją dozbroić.
Przypominamy panu premierowi Morawieckiemu i panu Terleckiemu oraz ich kolegom, że kto planuje e, wojnę napastniczą, jak ją tam nazwiecie, misja czy Wojska rozjemcze, obojętnie, to, to jest wojna napastnicza, podlega uwięzieniu w Polsce póki co, więc tam musicie się bardzo nastarać, żeby ewentualnie pomoc militarną, bo to też jest w moim skromnym zdaniem planowanie wojny, jakoś to tak zrobić, żeby to była pomoc humanitarna, a nie militarna, ale historia i tak was rozliczy.
No niestety, wydaje się, że tylko historia.
No, dlatego, dlatego trzeba zawsze mieć swoich historyków na następne pokolenia, którzy każdy bełkot przeleją na książki. Mnóstwo jest historyków, szanowni Państwo. Jesteśmy naprawdę w tej chwili w ciekawym okresie, bo Smoleńsk się wypalił. Już nic z tego nie będzie, już Smoleńsk nas nie rusza i nagle mamy temat związany z żołnierzami wyklętymi. Ja słucham sobie wypowiedzi pewnego pułkownika, pana Leszka, Lecha Kowalskiego, który, który no, to jest komedia.
Mhm.
Przy czym nie zabieram żadnego zdania, jeżeli chodzi kto kogo mordował. Czy to N K W D z K B W i milicją mordowało żołnierzy niezłomnych, czy żołnierze niezłomni mordowali tamtych, bo argumentów po obu stronach jest do bólu. Rzeczywiście zbyt dużo tych aktów przemocy było po obu stronach, no nienawidzili się, tak, bo panowie jednych i panowie drugich kazali się zabijać tym Polakom. Rozkazy płynęły i z Londynu, i z Moskwy, a Polacy się zabijali. Jak to Jacek Kaczmarski śpiewał, farbują mundury, wędrują przez kraje i czasem strzelają do siebie nawzajem. Chodziło o Polaków ogólnie, tak?
Tak.
Farbują mundury, czyli uczestniczą w armiach różnych krajów.
Mhm. Różnych.
Więc, szanowni państwo, w tej chwili próbują nas zaangażować i pan pułkownik chyba Ludowego Wojska Polskiego jakiś czas temu, doktor nauk, który pisze książki, tam biografię napisał pana Jaruzelskiego, biografię pana Kiszczaka. No, zbrodniarzy wiadomo, ale, ale kogo teraz to interesuje? Jakby był kozak, napisałby to wtedy, kiedy ci ludzie byli silni. Z nimi wtedy rozmawiał. Myślę, że dobrze się miał jako pułkownik. Ja miałem okazję rozmawiać parę razy z panem Kowalskim z pewnych względów i wydawało mi się, że, że jest to człowiek kulturalny, ale teraz na ostatniej prostej, kilka dni temu, mówi o bestialstwie, o y, wyjątkowo perfidnych zbrodniach popełnionych przez żołnierzy K B W, Korpusu Bezpieczeństwa Wewnętrznego, na, y, na żołnierzach, jak on to nazywa, wyklętych.
Mhm. Na bezbronnych żołnierzach wyklętych.
No nie, jednocześnie mówił, trochę tam dochodziło do, do śmiesznych sytuacji w jego wypowiedzi, bo mówił, że wyjątkowo dobrze wyszkoleni byli ci żołnierze, wyjątkowo sprawnie działali, że przewaga wojsk K B W nad wyklętymi była jak kilkadziesiąt do jednego, a zna nawet przypadki, że trzysta do jednego i mimo wszystko żołnierze niezłomni stawiali opór. Tak trochę tego nie rozumiem, bo, bo w końcu zostali pokonani, tak? Rozwiązano tę organizację. Też z Londynu przyjechał rozkaz, może pan Stalin zadzwonił do Londynu i mówi zaraz, no przecież dogadaliśmy się, tak?
Mhm.
A wy tu dalej bruździcie? No przecież to ma być mój obszar wpływów, a tu z Londynu są rozkazy, żeby walczyć z moimi ludźmi?
Zaraz, zaraz.
Ale momencik, niech jeszcze skończę. I szanowni Państwo, pan Lech Kowalski w mojej ocenie wchodzi jak w masło w tę politykę między PiS-em a Platformą, ogłupianie nas wszystkich. Nie dajmy się na żołnierzy wyklętych zrobić w konia, bo Prawo i Sprawiedliwości ewidentnie słabną notowania, ewidentnie i, i jest takie podejrzenie, że obie te partie, PiS i P O, dogadały się, że musimy stworzyć kolejny Smoleńsk. Jak zrobić tak, żeby poderwać nas ludzi do zagorzałego głosowania na znowu PiS i znowu P O. Albo tam S L D. Jedno zło. Więc no co? No to takimi Lechami Kowalskimi się robi. I innymi historykami, którzy jakby nie rozumieli, jak zadziała ich propaganda. Wie pan, co Lech Kowalski mówi? W ogóle, że trzeba rozliczyć, wy... tak, taki, jak pan go słucha, to wypalić żelazem prawie mówi, że do K B W to byli, to był plebs, motłoch brany, tacy zwykli ludzie, którym słoma z butów wychodziła.
Mhm.
I teraz, panie Kowalski,
No tak. No, nie wzięto szlachty.
nie wzięto szlachty, dokładnie. Panie Kowalski, pan posłucha, ale momencik, bo teraz swój wniosek postawię.
Jezus Maria.
Jeżeli pan twierdzi, bo zarzucam panu brak logiki jako opozycjoniście, tak? Pułkowniku Ludowego Wojska Polskiego. Jeżeli stosunek żołnierzy K B W do tych wyklętych był trzysta do jednego nawet, to znaczy, że tych z K B W było trzysta razy więcej niż żołnierzy wyklętych. A więc promując nienawiść do żołnierzy K B W, ich dzieci, ich wnuków obecnie, czyli armii ludzi, sugerując gigantyczne rozliczenie, a czyż i deklarując jednocześnie, że pan jest zwolennikiem PiSu. To jest ciekawe. Czy nie zagania pan tej armii ludzi pod ochronę Platformy Obywatelskiej? Nie jest to pana cel? Może pan się nad tym nie zastanowił. Może pułkownik to jeszcze nie ten poziom myślenia strategicznego. Może to jeszcze nie ten poziom. Ale to, co pan robi, kłócąc Polaków jak Wielka Brytania i Związek Radziecki wtedy, Tworzycie nowe podziały. Zamiast zabliźnić stare rany, pojednać tych ludzi, to wy dalej w naprawdę obrzydliwy sposób obrażacie ludzi, grozicie im, a w ten sposób angażujecie ich znowu w walkę polityczną. No to co? No to pobiegną zagłosować na Platformę. Fajna strategia, naprawdę fajna. Nieźle to jest wymyślone. Myślę, że pan Lech Kowalski, historyk, pułkownik, doktor nauk, jest tylko wykonawcą tego, bo zarówno media, te, te takie polityczne, T V P i te niby wolnorynkowe, tłuką temat żołnierzy wyklętych, jak i ci, którym kompletnie jest nie na rękę, bo pan Lech Kowalski mieni się być takim bardziej narodowcem, a w ten sposób zagania ludzi pod yy, rządy P O albo pod rządy PiS. To myślę o żołnierzach wyklętych i, i naprawdę, i naprawdę, jeżeli wy, ludzie, uważacie się za patriotów i rozdrapujecie jakieś y, stare rany, których się nie rozdrapie, tego się nigdy nie, to, to jest never ending story. Tego się nigdy nie zakończy jak Smoleńsk. A nie interesuje was doczesność Polaków, ich krzywda, ich y, życie na kolanach, w biedzie, to guzik z was nie patrioci.
No,
Przepraszam za zbyt długą wypowiedź.
niestety, taka, taka jest prawda, że wyszukuje się tematów zastępczych na siłę coś.
Coś to wkurzy ludzi, jednych i drugich.
Tak, tak. I to w ten sposób się przekazuje. Bo tak jak pan powiedział, podpuszczanie było zaraz po wojnie. Co innego, rząd polski mówił, startujcie przeciwko ruskim, zaraz tutaj przyjdziemy, będzie trzecia wojna światowa. Natomiast gdy powiedziano,
A my Polacy wierzymy w słowo i to jest nasz problem.
natomiast gdy się odwołano do Churchilla, że N K W D aresztuje i wywozi na wschód ludzi, powiedział, zaraz, zaraz, przecież to jest normalne zabezpieczanie tyłów armii frontowej. Taka była odpowiedź Churchilla. Takie było stanowisko angielskie. A, a wy, Polacy, wojnę polsko-polską wtedy róbcie, dzisiaj też, żebyśmy się kłócili ze sobą. I tematy podrzucane.
Fajka, dym, cygar i butelka, Jałta, Jacek Kaczmarski. Polecam wysłuchać utwór. Tam dokonano tych wszystkich ustaleń między wielkimi tego świata, a Wielka Brytania nie mogła się pogodzić, że traci strefę wpływów, no więc podpuszczała tych biednych Polaków, żeby strzelali do legalnej władzy. No taka, taka była wtedy rzeczywistość. To była legalna władza. I teraz odnoszę wrażenie, że znowu, znowu em, wielkie mocarstwa, kraje suwerenne wkładają nos w sprawę polską e, i chcą e, rozhuśtać Nasz kraj, ten statek, który my stabilizujemy, my staramy się, żeby on dobrze, poprawnie płynął, żeby wody nie nabierał, a ci jak najbardziej to rozhuśtać.
Tak jest, bo pasuje daleko od nich, a, a jeszcze jak, jeszcze jak.
Ucieszą się nawet. Ich gospodarki znowu zaczną się wybijać, jak, jak nasze zostaną pognębione jakąś wojną domową. Nie dajmy się ogłupić. I tym baranom, którzy... Przepraszam, ja się troszkę radykalizuję.
Mhm.
Nasłuchałem się, widzi pan, nasłuchałem się historyków, do, doktorów nauk. Tym, tym dżentelmenom, którzy próbują nas podpuścić i rozdrażnić jak, jak psy do walki psów i ich mocodawcy, którzy za tym stoją.
No, czas
Którzy pieniążki płacą, żeby kolejna książka Bubel, której nikt nie kupuje, zeszła, żeby pan historyk miał na utrzymanie, żeby mógł kłapać.
no i, i trzeba, trzeba im podziękować. A w, w moim przekonaniu należałoby ich jeden z programów poświęcić właśnie spojrzeniu na żołnierzy wyklętych.
Nie tylko na żołnierzy wyklętych. Ten program, musisz to wiedzieć, jest po to, żeby właśnie obnażać takie absurdy. Szanowni Państwo, ponad trzy lata rządów PiSu. O czym my mówimy? A ten biedny PiS, partia nic nie mogę, bo jakieś sądy mu zabraniają, bo jak coś tam, coś tam, ja coś, jak, jakiś W S I. Rząd, to jest rząd. Musimy zdać sobie z tego sprawę. Oni mają wszystkie narzędzia. Mają większość w parlamencie, mają rząd. Dawno by zrobili porządek i dawno by nam poprawili dobrobyt, gdyby tylko chcieli. Ale z czego ma być ten dobrobyt? Z kredytów? Jak coraz większy udział zagranicznych firm w polskiej gospodarce, które nie zamierzają, też na ich miejscu nie, za, nie płaciłbym podatków w naszym kraju? Płaciłbym je u siebie?
No niestety tak robią. Transfer zysków jest olbrzymi.
Póki będziemy tkwić w przekonaniach, że albo PiS nam, może nie, że nam da, ale że nas ochroni przed P O, a albo idziemy pod opiekę P O, bo nas PiS tutaj i tak dalej, to, to, to tu się nic nie zmieni.
Mhm.
Odczarujmy się. Ten system dwupartyjny na rękę jest wielkiemu kapitałowi tego świata, bo, bo tak jest łatwo sterować każdym krajem. Jakby było więcej partii, większa konkurencja, no musieliby się starać. A dwie partie to zawsze tam się dogadają.
Tak, albo z, albo z jedną, albo z drugą.
Jak? Proszę popatrzeć w terenie, jak się pięknie dogadują. Tam, gdzie rządzi PiS, zatrudnia ludzi z P O. Tam, gdzie rządzi P O, zatrudnia ludzi z PiS. I te trzydzieści tysięcy członków PiS lub trzydzieści tysięcy członków P O trzęsie całym krajem. Garstka ludzi. Wszystkimi. Jak to robią? No właśnie propagandą, straszeniem wojennym, straszeniem, rozdrapywaniem starych ran, które dawno by się zabliźniły, bo jedni i drudzy tego chcą. Zmyślaniem bzdur, opowiadaniem bajek. No i więcej już chyba nie dodam.